Witajcie moje drogie i moi drodzy. Kolejny odcinek będzie dzisiaj haul zakupowy, kosmetyczny. Podzielę go na dwie części. Dzisiaj nagram haul z kosmetykami i w najbliższym czasie zrobię taki lookbook z ubraniami, które również kupiłam, z garderobą, odzieżą i tak dalej. I tam zrobię, nałożę na siebie te wszystkie rzeczy, które udało mi się wypolować i po prostu zaprezentuję je Wam od razu na sobie. Także zaprezentuję te ubrania w którymś tam kolejnym filmiku, tylko czekam na dobre światło, żeby Wam pokazać w salonie może, jak to wszystko na mnie wygląda. A dzisiaj pora na kosmetyki. Jest tych rzeczy, słuchajcie, bardzo duża ilość. Nie był to jednorazowy zakup. Zbierałam te zakupy, no i teraz mam je w jednym miejscu, no i chciałabym Wam je wszystkie pokazać, jak tam udało mi się posza- poszaleć trochę. Wszystkie moje zakupy były bardzo spontaniczne i nie miałam jakby takiego jakiejś wielkiej potrzeby posiadania większości z nich, ale niektóre są bardzo, bardzo przydatne. No i zaraz tutaj Wam pokażę, co e, udało mi się upolować. E, jest kilka fajnych okazji, kilka fajnych przecen i jeżeli mm, możecie, to zróbcie sobie herbatę, kawę albo jakiegoś dobrego drinka, i bo na pewno ten filmik <laughs> będzie mega długi, bo chciałabym trochę się wygadać. Dobrze, zacznę od włosów, ponieważ jak zauważyłyście pewnie, chociaż w tym świetle to tak nie bardzo, w ostatnim czasie zmieniałam kolor włosów. Najpierw przefarbowałam na taki jaś, jasny brąz, a później teraz mam taką czekoladkę zmieszam, zmieszaną z, z truflowym kolorem. Widzę, że strasznie jestem biała w tej kamerze, ale to musicie mi wybaczyć. I postanowiłam, i postanowiłam, że muszę troszeczkę o te włosy bar- bardziej zadbać niż wcześniej, ponieważ nie farbowałam ich przez kilka dobrych lat. No i teraz miałam taką zajawkę i postanowiłam, że coś z nimi sobie zrobię. No i dałam im trochę czadu, dałam im trochę w kość i moja koleżanka fryzjerka zabrała mnie do, do profesjonalnej hurtowni, gdzie kupiłyśmy farbę, gdzie od razu się zapytałam o, o produkty do pielęgnacji. No i pierwszym z tych produktów to jest Midollo di Bamboo i to jest profesjonalna, profesjonalna, moi drodzy, Odżywka. Jest to taki, taki krem, taka maska na włosy i powiem Wam od razu, że jest jej pięćset mililitrów w środku, także jest mega duża. Kons-, konsys-, konsystencja jest bardzo taka zwarta, bardzo taka zbita. Trochę się rusza, ale bardzo ładny zapach ma, taki świeży, owocowy, wydaje mi się, trochę jabłka tam jest i, i tak mi się wydaje, że jest taki, taki zielone jabłko trochę zapach. E, nakładamy ją na pięć osiem minut na całą głowę, e, zmywamy później albo zostawiamy ją na całą noc i dopiero zmywamy ją rano. Ja ją używałam na razie raz, bardzo ładny połysk, miękkie włosy, uniesione do góry, takie wiecie, lekkie, sprężyste były. No a dzisiaj jak czupiradło wyglądam, <laughs> ale to nic, moi drodzy. E, tak, czyli e, tutaj ta, ta maska do włosów, e, dwadzieścia pięć euro. Także dosyć e, ostro, ale, ale to, to nic, bo na pewno będzie starczyć na bardzo długo. E, kolejny produkt do włosów to jest z Evergreenu, ze sklepu e, Avalon Organics, tak się naz-, tak się nazywa. O, może tak, bo mam światło takie. I to jest e, również odżywka e, grejpfrutowa z e, naturalnych składników. No i zobaczymy, jak będzie. I tutaj jeszcze ma e, olej kwiatowy. Mm, olej kwiatowy. Bardzo ładnie i przyjemnie grejpfrutowo, tak cytrusowo pachnie. Zobaczymy, jak będzie się e, sprawdzać. I to kosztowało sześć euro w e, sklepie ekologicznym Evergreen w Galway. Kolejna, kolejna rzecz to może Vichy. Tak, kupiłam, mm, ponieważ kończy mi się mleczko do demakijażu, więc kupiłam mm, z Vichy Refreshing Cleansing Milk Normal and Combination Sensitive Skin, czyli do normalnej, mieszanej oraz delikatnej cery. I tutaj miałam taką fajną, taką fajną opcję, że kupiłam jedno, a drugie dostałam e, gratis. E, zobaczymy, jak to, jak to będzie się sprawdzać. Teraz za niedługo przyjeżdża do mnie moja mamunia, więc dostanie jedno ode mnie w prezencie. Także to jest to. Jest to. Z Vichy również antyperspirant, który, który znalazł się w ulubieńcach stycznia. Bardzo ładnie pachnie. Podoba mi się zapach bardzo. To kosztowało około dziesięć, dziesięć euro, może dwunastu. A te, a te Vichy, Vichy mm, też około chyba piętnastu. Musi-, musiałabym dokładnie sprawdzić, bo naprawdę już wszystkich cen nie pamiętam.
Także to jest to. E, kupiłam również z Clarinsa teraz. To będzie to mleczko do opalania twarzy, dekoltu i szyi. dwadzieścia pięć euro około też, mniej więcej. I to jest e, Liquid, Liquid Bronze Self Tanning. I od razu Wam powiem, bo były już pytania pod filmikiem, sto dwadzieścia pięć mililitrów. E, nakłada się go na e, wacik taki okrągły, na oczyszczoną twarz. E, aplikujemy tutaj na te okolice, które, które, które chciałybyśmy sobie e, pod, podbrązowić. No i budzimy się rano i praktycznie jesteśmy mm, elastico fantastico, e, opalenizna niczym z e, żurnali, e, brązowa, fajna, bardzo naturalna, także naprawdę świetny produkt, bo już, już go używałam, ale naprawdę jest fantastyczny. E, zapach, tak jak już mówiłam w ulubieńcach, nie czuć, że jest to samoopalacz, ale jest taki dosyć, dosyć słodki i nie czuć go również na twarzy, nie odbija się na poduszce, nie zostawia śladów, nie zostawia żadnych, e, żadnych, żadnych zacieków. Także fajna rzecz. E, kolejny sklep to będzie Clinique, moi drodzy, no i tutaj poszalałam e, i tutaj będzie troszeczkę grubiej, jeżeli chodzi o te zakupy, ponieważ z Clinique'a była opcja, jeżeli kupimy dwa produkty do pielęgnacji albo do, do twarzy, dostajemy, moi drodzy, taką, taką kos-, kosmetyczkę z prezentami w środku. Kosmetyczka jest bardzo fajna, wodoodporna z tego co widzę, no i tutaj mam te wszystkie prezenty, o których Wam zaraz wszystko opowiem. Ale przejdźmy do rzeczy, co kupiłam po normalnej cenie. To jest ten bronzer. Bronzer True Bronze Press Powder Bronzer i to jest, moi drodzy, numer zero dwa Sunkissed, tak jak już pokazywałam w poprzednim filmiku. Tak wygląda opakowanie. Jest je, nie, jego, jego prawie dziesięć gram w środku. E, daje on lekki połysk, ma leciutkie drobinki, ale kompletnie ich nie widać na skórze. Moi drodzy, to jest to. Dodatkowo był pięknie zapakowany pędzelek w takiej, w takim opakowaniu tu, o, i nim bardzo fajnie się brązuje, brązuje twarz. Ja może troszeczkę się pod, podkoloruję tutaj na potrzeby filmu, bo widzę, że jestem przy tym świetle bardzo blada, więc troszeczkę sobie tutaj y, dorobię.
Chociaż w rzeczywistości to naprawdę jest wystarczająca ilość, którą nałożyłam na samym początku. No i oczywiście daję troszeczkę na, daję troszeczkę na szyję, żeby tutaj te kolorki były mniej więcej równe. No i możecie zobaczyć, jaki jest efekt. Na razie jest rewelacja. Zakochałam się w tym i tak jak już mówiłam wcześniej, wybierałam między tym a Chanelem. Chanel był trzydzieści jeden euro bodajże. Ten był dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, coś w tych granicach i wybrałam ten i jestem naprawdę, słuchajcie, naprawdę jestem z niego zadowolona. Nie, nie zrobicie sobie nim krzywdy. Dobierzcie tylko dobry kolor, używajcie tego pędzla, bo jest naprawdę fantastyczny i, i zobaczcie, no super, rewelacja. Druga rzecz to, wiecie, mm, starość nie radość i trzeba już zaczynać dbać o y, zmarszczki i tego typu akcje. Y, I tutaj kupiłam y, All About Eyes, Clinique Reduced Cycles Puffs. No i tak, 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 tam dalej. Tyryryry. Chodzi głównie o to, że kupiłam krem pod oczy z, na zmarszczki, nie? No bo wiecie, trzy dychy już niedługo i trzeba zacząć o to dbać. I ten produkt ma, zaraz wam powiem, ile on ma mililitrów. Nie mogę znaleźć. piętnaście mililitrów. Jest w takiej, w takiej różowej buteleczce. O, tutaj ma zabezpieczenie oczywiście. No i w środku jest ten krem. Wydaje mi się, że nie ma zapachu. Stosowałam go kilkukrotnie i on jest raczej, według mnie jest on do stosowania na noc, ponieważ pozostawia dosyć tłustą i mm, taką nawilżoną cerę i mm, dla mnie na przykład sprawdza się bardziej chyba na noc. Um, jest bardzo ekonomiczny, jest bardzo wydajny i on kosztował też w granicach dwudziestu euro. No i w związku z tym, że kupiłam dwa produkty z e, Clinique'a, z Clinique'a, tak dokładnie, dostałam, moi drodzy, kosmetyczkę i w tej kosmetyczce znajdują się e, znajduje się taka, e, taki foaming cleanser, czyli e, rinse off, taka tubka i ta tubka to jest, słuchajcie, nic innego jak produkt do demakijażu twarzy i to jest pięćdziesiąt mililitrów, także jest fajne. Tych produktów jeszcze nie testowałam. Druga rzecz to jest Moisturizing Lotion, to też jest produkt do stosowania na buźkę. Dwa razy dziennie, tutaj jest trzydzieści mililitrów. Young Surf S P F piętnaście Age Decelerating Moisturizer, czyli znowu coś na zmarszczki, znowu coś, znowu coś, jakiś fajny kremik tutaj taki dla kobiet.
którym mogą zacząć pojawiać się pierwsze o, y, oznaki dojrzałości, że tak powiem, inaczej trochę. E, I tutaj jest, moi drodzy, piętnaście mililitrów w tym kremie. E, sekunda, wpuszczę tylko kota do pokoju. Dobra, już jestem. Kot ze mną. Cały zdrowy. Ostatnio mi uciekł, słuchajcie, na cztery dni. Pierwszy raz był tak długo poza domem i myślałam, że oszaleję, ale na szczęście go znalazłam, bo jestem detektyw gadżet. I e, kolejna rzecz, e, wracając tutaj do, e, do, do tych prezentów z Clinique, All About Eyes Serum, czyli znowu na zmarszczki, znowu pod oczy. Ja po prostu chyba non stop będę się smarować <laughs> tymi produktami. I to jest taki roll anti-age'owy z taką srebrną kuleczką. Jeszcze z tego nie korzystałam, ale już czuję, że jest fajne orzeźwienie i to chyba będę, będę robić sobie rano, bo jest fajnie e, zapobiegające e, robieniu się worów pod oczami. Tutaj jest pięć mililitrów tego produktu. E, muszę tak szybko, szybko, żeby... E, Repairwear Laser Focus, czyli znowu na zmarszczki i to jest taki U V, U V damage, czyli takie e, popsucia słoneczne jakby e, korektor. I tutaj jest w takim oto opakowaniu i tutaj jest również piętnaście mililitrów tego produktu. E, dostałam również szminkę, e, numer, wiecie, jestem stara, nie widzę, dziewiętnaście Extreme Pink i to również jest S P F piętnaście i to jest taki kolor. Zrobię Wam swatcha, jak chcecie, bo dzisiaj jest dzień, dzień pokazujący. O, wygląda w ten sposób. Nawet może sobie tutaj go zapodam lekko. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. No, wygląda tak. Myślę, że całkiem e, nie głupio. Także dostałam pełnowymiarową szminkę. E, kolejna rzecz to będzie e, cienie, e, cienie do oczu. To jest takie duo e, o odcieniu Beach Plum. Beach Plum. I to jest w takim bardzo ładnym opakowaniu. E, już Wam pokazuję, jak to się otwiera tylko. O, i to się wysuwa jak szufladkę. I mm, kolory są następujące.
Jeden taki złoty i brązowy. Pigmentacja widzę, że całkiem niezła. Tutaj jest jeden kolor i, i tutaj jest drugi. Ten fiolet myślę, że mi przypadnie do gustu, bo ja lubię takie odcienie. Także myślę, że on będzie fajny. I myślę, że jutro zrobię z nim makijaż sobie do pracy, no bo czemu nie? Oraz os-, ostatnia rzecz, którą dostałam w tutaj tym zestawie, to jest, moi drodzy, maskara o pojemności trzy i pół mililitra. Czarna Clinique High Impact Mascara Optimal. Spróbuję to otworzyć, zobaczcie, zobaczymy, jaka jest szczota. Szczota, z tego co pamiętam, to taka jest dosyć porządna. No i ten tusz również, również sobie go y, wypróbuję i może zrobię z nim makijaż i tymi pędzlami, które Wam już obiecałam. Real Tech Techniques, maybe, może, maybe, <laughs> może tutaj Wam zrobię. I do tego jest kosmetyczka. A, kosmetycz, a kosmetyczek nigdy nie za wiele, więc jestem zadowolona i szczęśliwa. Jeżeli byłam przy temacie pędzli, moi drodzy, to stwierdziłam, że w końcu zakupię sobie porządny płyn do ich dezynfekcji i do czyszczenia tych pędzli. I to jest znowu Clinique. I to jest znowu Clinique Makeup Brush Cleanser i to jest dwieście trzydzieści sześć mililitrów. I słuchajcie, pytałam się o różne, o różne płyny z Maca, z e, różnych firm, Bobbi Brown i tak dalej, i tak dalej, ale ten był najlepszy i najlepszą miał cenę. Z tego powodu był najlepszy, że co? Że ma, e, jak to się nazywa? Dyf, czy to jest dyfuzor? Dyfuzor? No może. E, więc klikamy i psikamy sobie e, i możemy mm, dawkować ilość, którą chcemy wykorzystać. Nie musimy tego wylewać, więc będzie bardziej ekonomiczne. Cena jedenaście lub osiemnaście euro, mniej więcej. Z tych wszystkich produktów, które, o które się pytałam, najekonomiczniej na razie wypadł ten. Już kilkukrotnie go próbowałam na swoich pędzlach i naprawdę zmywa rewelacyjnie. Jeżeli chcecie filmik, jak pielęgnuję swoje pędzle, to piszcie oczywiście. Bardzo chętnie Wam zrobię taki motyw. Kolejna rzecz, kolejna rzecz, moi drodzy, tak, to będzie coś może z Polski teraz, mały motyw. Mama przywiozła mi podkład z A A, matujący podkład kryjący do cery tłustej i mieszanej, do skóry wrażliwej i skłonnej do alergii, numer dwa piasek.
I to jest trzydzieści mililitrów. Nie używałam jeszcze, zastosowałam tylko raz i on chyba będzie dobry na lato, bo jest trochę dla mnie za, za, za ciemny. Chciałam, żeby mama kupiła mi ten numerek jeden, ale niestety nie było, więc dostałam ten i muszę poczekać do wakacji, aż się bardziej opali, wtedy będę z niego korzystać. Kolejna rzecz z Polski. Z Polski to jeszcze mama mi przywiozła pełno tutaj tych maseczek takich jednorazowych, jednorazowych. I tutaj mam z Ziai maska antystres. I to jest żół-, z żółtą glinką. I tutaj mam takich kilka. Maska regenerująca z glinką brązową. Bo ja lubię maseczki, tylko że <laughs> niestety nie mam czasu, ale zaraz sobie skoczę pod prysznic i pewnie sobie zrobię. Uciekinier, uciekinier przyszedł. Maska nawilżająca z glinką zieloną. Tutaj też mam dwie. Później maska oczyszczająca z glinką szarą. No co? Tu. Tasior, tasior mały mój. Taki jest kochany. E, tutaj jeszcze raz ta fiole-, ta mm, szara. E, następnie mm, dostałam e, z Rival de Loop, czyli z firmy, która oferuje te kapsułki, wiecie, te, te i te, bo je również mam. Też je dostałam e, w paczuszce e, od mamuni. E, maska Peel Off, e, Mask Aloe Vera. I to są takie dwie, takie, mm, takie dwie, dwie, dwie saszetki. E, maska z... I one są ros, rosmanowej, tak. E, Oliven Mask. To jest taka zielona. Milk, Milk, Milk and Honey Mask. Czyli to, wydaje mi się, że to jest migdałowa. I tutaj jakaś, mm, jakaś taka o. Nie znam się niestety, nie umiem po niemiecku, chociaż uczyłam się kilka lat, ale ten niemiecki mi nie za bardzo wchodzi, więc przepraszam Was bardzo, że źle Wam to pewnie czytam. Tutaj znowu mam jeszcze dwa, dwie te y, pigułki, chciałam powiedzieć, te o, kapsułki i ich mam dosyć sporo. E, Efektima maseczka odżywcza z wyciągiem z cynamonu. To też jest coś, co przywiozła mama. I to chyba będzie na tyle. I same próbki reszta. Tak, czyli to są, to są, słuchajcie, maseczki od, od mamusi, także starczą na jakiś czas. I kapsułki, i kapsułki tutaj nawilżające, anti-age'owe i tak dalej. Także też niedługo sobie zrobię taką kurację małą.
E, powracając do zakupów e, irlandzkich, byłam znowu w e, moim ulubionym sklepie e, pod tytułem Essence e, kosmetycznym. No i tutaj, moi drodzy, e, błyszczyki. Błyszczyki, które są fantastyczne. E, błyszczyki około euro pięćdziesiąt, euro sześćdziesiąt do dwóch euro max bodajże. I jeden to jest Beauty, zero jeden Pure Beauty. Zaraz Wam pokażę swatche. zero trzy Timeless Beauty i taki ciemniejszy zero trzy Nude Kiss. I zrobię Wam mm, swatcha, tylko gdzie? Tutaj pewnie Wam zrobię. Czemu nie? I jak one pachną, słuchajcie, one tak przepięknie pachną, te błyszczyki. Bardzo są takie lepkie i bardzo długo się trzymają na, na ustach i naprawdę jest fantastycznie. W ogóle to jestem szczęśliwa ostatnio strasznie, bo mam bardzo dobry humor i mam bardzo dużo energii i jest ekstra. Tak wyglądają one. O. Mniej więcej w ten sposób, także są e, bardzo fajne. Polecam Wam gorąco. E, ostatnie zakupy z e, Dublina wycieczki. Byliśmy w zeszły weekend ze znajomymi e, na wycieczce w Dublinie, e, na wystawie e, Body Exhibition i dla tych osób, które się troszeczkę orientują, to jest wystawa, mm, przyjechała z e, Azji mm, i chodzi o to, że były pokazane ludzkie, ludzkie y, ciała od środka, że tak powiem, bez skóry, czyli były pokazane wszystkie mięśnie, wszystkie kości, układy nerwowe, krwionośne, wszystko to było pokazane, ale to e, jeżeli jesteście zainteresowani, to wejdźcie sobie na stronkę i o tym poczytajcie. E, ja nie będę teraz się wypowiadała, jak było, bo to przecież nie o tym filmik. Ale przy okazji, skoro byliśmy właśnie w, na, na tym pokazie, mm, zaszłam oczywiście, moi drodzy, gdzie? Do Lusha. Do Lusha i poszalałam, poszalałam z ekipą i nakupowaliśmy trochę różnych rzeczy i zaraz Wam pokażę, co nakupowałam. E, nakupowałam handmade, to są, o, oczywiście wiecie, że to jest hand, Fresh Handmade Cosmetics e, i kupiłam tak, e, Tissy Toasty Buff Ballistic, mm, ale chyba nie ma ceny tutaj na tym. Wam nie powiem, chociaż tu pewnie będzie, bo mam rachunek. Mm. Je, je. E, Tissy Toasty to jest trzy dziewięćdziesiąt euro.
I zaraz Wam pokażę, <laughs> tak, i to jest, moi drodzy, walentynkowe, walentynkowe serducho do kąpieli. Mm. Różane, przepięknie pachnie. Trochę się kruszy. Trochę się kruszy, ale przecież w przyszłym tygodniu są walentynki, nie mogłam sobie, nie mogłam sobie yy, odmówić. No już widzę, że czegoś nie mam. Źle pan mi zapakował. E, kolejna rzecz to jest, e, to jest, moi drodzy, kulka do kąpieli Sex Bomb. Za trzy dziewięćdziesiąt również. I ona jest taka różowa, piękna. Mm. Luksus, rewe-, rewelacja, ekstra pachnie. Ym, no i nie mam wszystkiego. Albo muszę sprawdzić u znajomych w plecaku, może zostawiłam. E, oraz mam również mydełko, które się nazywa, moi drodzy, Bohemian Soap. Bohemian Soap. I to kosztowało, e, to kosztowało pięć pięćdziesiąt osiem. Ale na pewno, co to zaraz Wam otworzę. Pokażę, jak to wygląda wszystko. A zaraz sobie to najwyżej zakleję z powrotem. I to jest mydełko bardzo cytrusowe, bardzo ładne. Takie. Taki, jakby tam był ananas, grapefruit, yy, i po prostu same cytrusy, także będę sobie mm, testowała za jakiś czas, to na pewno. I to mydełko kosztowało pięć pięćdziesiąt osiem. No i właśnie chciałabym powiedzieć, iż gdyż również, e, zakupiłam, nawet mam opakowanie, e, od szamponu, e, do włosów, tego, e, w kost-, w kostce, ale gdzieś, gdzieś mi się zapodziało, nie wiem gdzie jest. Musiałabym, e, poszukać gdzieś albo zadzwonić do znajomych, bo pewnie wzięli przez przypadek. E, no i tak, moi drodzy, e, jeszcze jedną rzeczą, rzecz, którą kupiłam, to, a praktycznie dwie, poczekajcie. E, w Dublinie kup-, kupiłam sobie jeszcze, żeby się nie nudzić, e, Carrie's Diaries, czyli kup-, kupiłam książkę, e, Pamiętnik Carrie, e, z seksu w wielkim mieście. Książka jest po angielsku, mega gruba, no i będę ją, e, męczyć, czytać i maltretować, ponieważ, e, muszę sobie troszeczkę, e, mam wewnętrzną potrzebę podszkolenia sobie języka, więc kupiłam sobie prostą książkę, taką lekką i przyjemną, żeby za bardzo się nie spinać przy tym. E, ostatnią rzeczą, którą kupiłam przedwczoraj bodajże, to jest herbatka, mm, z granatu, e, z Evergreenu i to jest herbatka, moi drodzy, Organiczna, ekologiczna, zdrowa, naturalna. Będę ją smakować, jeszcze jej nie piłam. To są, słuchajcie, moje wszystkie zakupy. Mam tutaj wszystko rozsypane, rozwalone. Jeżeli chcecie jakąś recenzję, piszcie na dole z tych rzeczy, które, które Wam pokazałam. Jeżeli w ogóle macie jakieś życzenia na temat filmików, no to walcie śmiało. Bardzo chętnie mm, chciałabym, żebyście, żebyście się wypowiedzieli na ten temat, co chcielibyście obejrzeć, jakiego typu filmiki Was interesują. Piszcie, bo bardzo miło mi z Wami się kontaktuję w, róż, w różnoraki sposób. I moi drodzy, dużo szczęścia, wolności, radości i optymizmu Wam życzę, bo jeżeli Wy będziecie pozytywnie nastawieni, to wszystko Wam w życiu wyjdzie, pamiętajcie. I tak właśnie ja sobie ostatnio, ostatnio żyję i naprawdę widzę, że można zrobić wszystko, co się w życiu chce i tylko bardzo dużą determinacją osiągnie się swoje cele. Także do zobaczenia za niedługo w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa!